Violetta, do mnie.
Tato, proszę cię.
Nie chcę słuchać żadnych wyjaśnień.
Violetta nie miała...
Nie wtrącaj się!
Nie wtrącaj się!
A najlepiej będzie, jak odczepisz się ode mnie.
Zawiodłaś mnie, Violetto.
Ty nie masz do mnie zaufania.
Właśnie, że miałem do ciebie zaufanie.
To dlaczego mnie śledzisz?
Nawet nie zaczynaj, to ty masz mi coś do wyjaśnienia.
Nie, nie zamierzam ci niczego wyjaśniać i nigdy więcej do ciebie się nie odezwę.
Jak ty się odzywasz? Dokąd idziesz?
Do domu! I lepiej, żebyśmy szli oddzielnie, bo z tobą nie ma szans, by się dogadać.
Słyszał go pan?
Ale kogo?
A, prawdziwego ducha. On tak hałasuje, jakby odbijał piłeczkę. Co tu się dzieje? Ja się boję!
Ej, puść mnie! Co ty, przedszkolak? To wcale nie tak. Y, y, znalazłem ją na ulicy, więc wziąłem. Rozumiesz, no i wziąłem ją, <laughs> bo...
E, Trzeba ją schować, żeby duch się znowu pojawił.
Doskonale. Doskonale. Bo to takie żarty.
E, Nie, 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 to wcale nie są żarty. To jest duch z gatunku tych złośliwych. Pojawia się, kiedy nikt się go nie spodziewa.
Hmm. Tu nie ma żadnego ducha! Ducha! Duchy nie istnieją, pajacu!
Halo?
Cześć. Yy, muszę z tobą pogadać, ale jeśli to zły moment, to powiedz.
Ja też chciałam z tobą pogadać. Koniecznie.
To możemy się spotkać?
Tak, oczywiście, że tak.
To może przyjdziesz na tor za godzinę?
Tak, przyjdę.
Super. Jak chcesz, to po moim treningu możemy gdzieś wyskoczyć, dobra?
Będę u ciebie za godzinę. Buziak.
E, to jak wytłumaczy mi pan ten ogryzek w gabinecie Pablo? I hałasy w szybie wentylacyjnym. I te kroki brzmiące jak odbijanie piłki.
Może takie?
Tak, właśnie takie. To pan jest duchem.
Hmm. A co duch miałby tu robić? Nie jestem duchem!
Tak właśnie mówią duchy.
Nie jestem duchem.
Akurat! A, nie zjedz mnie, nie zjedz mnie, nie zjedz, proszę!
<laughs>
A, ratunku!
Nie, nie, no, co ci odbiło? To przecież niemożliwe. Będziesz mi potrzebny.
E, a jeśli panu pomogę, nie zje mnie pan?
Nie znam cię, ponieważ nie jestem duchem ludojadem.
Udowodnij to!
Jedno jest pewne, ten gość nie ma mózgu.
Andres! Andres, siema. Co? Co, co jest? Co ty?
Słuchajcie, słuchajcie! Tam jest duch! Duch atakuje! Atakuje! Ratuj się, kto może!
Co to było?